T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Ja chciałbym powiedzieć, że w pełni solidaryzuję się z panem Adamem Słomką. Solidaryzowałem się w czasie jego odsiadki, a teraz jeszcze bardziej solidaryzuję się, kiedy wypowiedział posłuszeństwo systemowi i wezwał naród do obywatelskiego nieposłuszeństwa przeciwko systemowi. Uważam, że powinniśmy zrobić to już dawno, a tak naprawdę to nie powinniśmy przerywać naszego obywatelskiego posłuszeństwa, nieposłuszeństwa stosowanego wobec komuny, bo wtedy można powiedzieć, że, że większość narodu w miarę swoich możliwości oczywiście stosowała obywatelskie nieposłuszeństwo wobec systemu. Dzisiaj on jest potrzebny, dzisiaj obywatelskie nieposłuszeństwo potrzebne jest na całej linii, ponieważ no, zupełnie bez sensu uwierzyliśmy w to, że ta no, demokratyczna y, fasada y, zmieni system, a tym bardziej, że y, wymiar sprawiedliwości, który został w pełni odziedziczony po komunie, że raptem stanie się praworządnym wymiarem sprawiedliwości demokratycznego, obywatelskiego państwa. Oczywiście to była wielka bzdura, no i, i zakończona moim zdaniem wielką porażką Polaków. No i fajnie, że pan Adam Słomka, który w pewnym momencie już tam zdawał się nieco wierzyć w tą całą polską demokrację, ale teraz yy, w, jakby w pełni yy, i świadomie wezwał do, do obywatelskiego nieposłuszeństwa i w pełni tu go popieram. Jestem za obywatelskim nieposłuszeństwem wobec tego systemu na całej linii. Brawo, panie Słomka.